Siema, teraz mamy challenge. Jaki mamy challenge?
Yy, musimy wypić, wyzerować tą kolę bez beknięcia.
Słyszeliście. Wyzerować kolę bez beknięcia.
Bez beknięcia.
Próbujesz pierwszy?
No, mogę spróbować.
Dobra, próbuj. No, uwaga.
O kurwa, zimna.
Uwaga, uwaga. I co, bez beknięcia?
Na razie.
A teraz ja, zobaczymy.
Teraz ty.
Jest tak zimno, że się nie da.
Zimno wciąż.
Musimy ją ogrzać jakoś.
Mam pomysł. Ja ją dotknę. Nie no, nie.
Że co?
Co?
Że co?
Co? Nie, nic, nic, nic.
Co? Okej. Dobra, zeruj kolę. Ale uważaj, bo jeżeli jest zimno, to jest trochę niezdrowo tak przełykać. Tak po prostu zimno kolę.
Ja i teraz ty.
I co, nie beknąłeś?
Nie.
Ani razu. Ani razu, raz ja.
O, ale mnie brzuch boli.
Mm.
O.
Trzymaj. Ewe- ewentualnie dokończ.
To jest trudne. To jest trudne, to jest trudne.
Dobra. Innym razem zrobimy taki sam challenge, ale oczywiście z tą różnicą, że kola będzie, że kola będzie ciepła.
Z ciepło, z ciepłą kolą trochę.
Do, dobra.
Znaczy nie aż tak ciepła.
A teraz idziemy, idziemy zwiedzać, czyli robimy to, co mieliśmy zamiar zrobić.
Czekaj, tylko dokończę.
Zwiedzamy. Mhm, dobra.
Dokończę.
Okej.
O, mój brzuch.
Nie, spoko, spoko.
O.
Idziemy zwiedzać, a tak, te, tego typu challenge zrobimy innym razem.
Nie, dobra, nie mogę, nie mogę.
Nie?
Nie mogę. Ty weź kamerę w dół.
Teraz mamy oczywiście taki challenge, znaczy ja mam, żeby wejść na trzydzieste piętro któregoś razu do Pałacu Kultury i zrobić odcinek pod tytułem Pałac Kultury jest super, proszę. Wchodzimy sobie tu. To jest Pałac Kultury. Tak, wiem. Wiem. To jest Pałac Kultury. Oczywiście tak, nie nagrywamy twarzy tych, co nie chcą. Zapytamy się coś. Dobra. Okay. No i dowiedzieliśmy się, że niestety nie da się pieszo wejść na trzydzieste piętro Pałacu Kultury, bo wszędzie musi być oczywiście winda. Dobra, to teraz czas się przedstawić. Kto ty jesteś?
Yy, no, trochę, trochę bekowe, no ale ja mam nick z Minecrafta, Baferko.
No. Baferko, Baferko. Zapamiętajcie, widzowie, Baferko to jest nowy uczestnik naszego um, kanału.
Jakbyście się pytali, skąd się wziął Baferko, to od Bartka.
Bartka?
No, bo na początku się wzięło od Bartka, potem od Banana.
No dobra. A potem od banana, tak?
Tak.
Dobra. Super. Jest to...
To co, wychodzimy? Możemy tu tarasy.
No dobra, na razie wychodzimy. Dobra.
To tu teraz.
Chciałeś otworzyć drzwi, tylko nie te drzwi, które się otwierały, tak?
Nie.
No właśnie. Więc chcieliśmy otworzyć drzwi, ale otworzyły się inne. Spójrzcie, jak to wygląda. Mega ładnie, oczywiście, bo Pałac Kultury jest super. Muszę ten film zrobić, tylko cały urok będzie, kiedy Da się tam jakoś wejść na trzydzieste piętro, zobaczymy. Ale będzie, co ten pan mówi, że na dwudzieste siódme można wejść, a potem windą.
Na dwudziesty siódmy, a potem windą.
A to, to da radę. I tam na samej górze jest restauracja. Będzie można sobie wypić herbatkę, kawę, zjeść coś.
No może później zrobimy jakiś vlog z złotej czterdzieści cztery, jeżeli mnie kolega wtedy wpuści.
Okej, ale nie obiecuj, bo potem jak tego nie zrobimy, to będzie przypał.
Mówię, że może, mówię, że może.
A, może. No właśnie, właśnie. Spójrzcie, jak wygląda fajnie Pałac Kultury, o, tak z tej strony. Zrobimy naprawdę, że jest super. To jest jeden z najpiękniejszych budynków Warszawy. Różne są zdania na ten temat, ale jest okej. Dobra, teraz wędrujemy na Złote Tarasy, sprawdzić, czy one naprawdę są super. Podejrzewam, że raczej tak. Więc idziemy tędy, tędy, tędy i prosto, potem zobaczycie, co będzie dalej. Teraz ym, Baferko wymyślił jakiś dziwny challenge. Ja nie znam się na tym, więc on powie spokojnie, o czym to jest, to znaczy na czym to polega, więc...
No ogólnie no to, to jest outfit check. Pewnie to znacie ten trend z TikToka, że mówimy, co to jest i ile to kosztuje.
No okej, no to zacznij na przykład.
Dobra, no to, no to buty Nike'a trzysta złotych, y, skarpetki z trzydzieści złotych, y, spodnie dwieście pięćdziesiąt złotych, koszulka od Nyca oficjalna tak sto pięćdziesiąt złotych i bluza to za dwieście pięćdziesiąt.
Mhm. No to ładnie, no to mamy naciągnąłeś nieźle.
Co?
Nieźle mamy naciągnąłeś na takie wydatki.
No. Dobra, no to teraz ty.
Spoko. Okej, ja mogę mówić, tylko ja już nie pamiętam za co, znaczy ile to kosztowało, ale powiem tak. To jest bluza bardzo fajna, kosztowała jakieś tam chyba ze sto złotych maksymalnie, więcej nie. I, pojecha-, i kupiłem ją, kiedy jechałem kiedyś nad morze, po to, by yy, zwyczajnie wiatr nie, nie przewiał mnie na wylot i przyznaję, że ta bluza niewiele pomogła, ale jest bardzo fajna na śródlądziu. Poza tym tak, ta, ta koszula kupiona już nie pamiętam gdzie, więc nie powiem tego. To z kolei z, z lampasami. O, super, super, super oczywiście portki, które są już dość, no, trochę przechodzone, zużyte. Kosztowały jakieś chyba dwieście złotych, może sto pięćdziesiąt. A buty oczywiście nie tylko mają, nie tylko mają, czekaj, przy, przy, przytrzymaj, nie tylko mają sznurowadła, ale mają również suwaczki. Patrzcie, naprawdę.
Ale to jest kiedyś miałem, na jesień miałem takie coś.
Suwaczki. No jeśli takie miałeś? Bardzo fajne są. Dobra.
Ale tam na zimę już nie pamiętam.
Mhm. No to idziemy teraz na Złote Tarasy. Prosto, prosto. Tak, widać nawet stąd są, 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 tam są.
Dobra.
Nagrywam.
Teraz robimy butelką y, od Coca-Coli Zero Danka do kosza.
Trafiłeś! Dobry. Super. Genialne. Dobra, a teraz idziemy, co tu jest? Tu jest chyba kinoteka.
Co?
Tak, tu jest kinoteka, a my teraz idziemy w stronę Złotych Tarasów.
Tak, idziemy do H i M. Nie.
Zwiedzamy. Co?
Nie, co, co? Nic, nic.
No właśnie to. No czyli zwiedzamy dalej Centrum Warszawy, które jest naprawdę mega.
Tak, no. No.
A to jest taka iglica bardzo, bardzo, bardzo wysoka. Super. Kurczę, zastanawiam się kiedy, patrz, jest burza tu, na przykład na centrum, czy mocno pioruny walą w te, w te wieżowce, nie? I ktoś, kto tam akurat przebywa na górze, czy słyszy huk pioruna, który, wiesz, taką, z taką mocą uderza w jakąś metalową część, części konstrukcji. Dobra, idziemy dalej. Patrzcie, mordeczki, śruba okrętowa. Jakiś okręt chyba tędy płynął i zgubił tą śrubę, kiedy tu było morze.
Co, ale to siostry.
Ostre? Aha, faktycznie, jak nóż. Były przypadki takie, że ktoś by się rozpadło.
A co gdyby to odkręcić? Ej, chcesz to odkręcić?
Ma śrub, masz, ma śrubokręt?
Ja... No przyniosę i to odkręcę.
Hmm, ciekawe, ciekawe, ale nie, nie, nie ma tu takiego rowka, nie da się tego odkręcić.
To ja to rozwalę tyle.
Chyba specjalnie ten, ten rowek zlikwidowali, żeby nikt nie odkręcił tego.
No to wziąć ten śrubokręty możesz tak sobie podważyć.
No, można, można. Dobra, idziemy dalej.
No my zaraz będziemy na Złotych Tarasach.
Już jesteśmy naprawdę blisko.
O nie!
No,
Doda dwanaście kroków do miłości. Co tu robi?
co to?
Wypierdalaj.
Jakiś, jakiś głupi film. Co to jest w ogóle?
Doda dwanaście kroków do miłości. Co tu robi Doda dwanaście, do, dwanaście kroków do miłości.
Jakieś...
Wypierdalaj. Wypierdalaj.
Prawidłowo, bo to jest cringe'owe. Idziemy dalej.
No, jak można oglądać Dodę?
Zgadza się. Słuchajcie, więc część pod pałacem skończona i teraz zbliżamy się do Złotych Tarasów i za chwilę zobaczycie, jak one są super, bo nieraz tu pewnie byliście wszyscy, ale mało kto zdaje sobie sprawę, jakie one są naprawdę super. Do zobaczenia.
Elo!
Hello.